Witam wszystkich, dzisiaj sobota, 23 marca. Stoję sobie na parkingu przy autostradzie, tam gdzie wczoraj byłem na McDonaldzie. Właśnie robię sobie jedzenie. Taki miszmasz, wszystkiego po trochu. To, co się kończy, trzeba wykorzystać. Gdzieś za pół godziny lub godzinkę będę ruszał. Pogoda się polepszyła, rano padał deszcz. Będę ruszał, mam 500 km do celu, ale przed celem jeszcze mam 3 miejsca opuszczone do zwiedzenia. Jakieś zamki, pałace i jakaś duża firma opuszczona. Ludzie przyjeżdżają robić postój z pieskami, z dziećmi. Oczywiście relacje z tych miejsc opuszczonych będą w osobnym filmie na YouTube. Jakieś urywki wam tu wkleję i z trasy coś ponagrywam. Na miejscu docelowym też mam opuszczoną fabrykę. Jestem już na terenie. Wszedłem przez uszkodzony płot. Jestem w takim pomieszczeniu prawdopodobnie gospodarczym. Zaraz będę szedł dalej. Nagram wam już ze środka materiał.
Te z takimi oknami. Teraz będę schodził do pomieszczeń piwnicznych. Jak widzicie, kręcone schody.
One, two, three, four.
Stoję na parkingu przy autostradzie. No dzisiaj to już koniec. Do celu mi zostało 90 km. Dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela. Rozładunek mam w poniedziałek o 7 rano, więc mam jutro cały dzień, żeby sobie pokonać tą trasę. Po drodze mam prawdopodobnie 2 albo 3 miejsca do zwiedzenia opuszczone i jedno miejsce w miejscowości, gdzie mam rozładunek, opuszczona fabryka. No i zobaczę, o której jutro wstanę. Nie będę nastawiał budzika, jak wstanę, to wstanę. Czy wstanę o 7, czy o 10. Zobaczę. Później sobie pojadę na pierwsze miejsce, drugie. Drogi nie ma dużo, 100 km. Niedziela to pójdzie dobrze. Tak żeby za jasnego jeszcze przyjechać do tej miejscowości, gdzie mam rozładunek. Nagrać tą opuszczoną fabrykę, bo tam jest prawdopodobnie bardzo duży teren, bardzo dużo czasu, żeby pozwiedzać 2-3 godzinki. Oczywiście nie wiem, czy tam da się wejść, bo te posty, że to jest opuszczone, były 2 lata temu, to nie wiadomo, czy jeszcze istnieje. A jak tego nie będzie, no to stanę pod firmę, gdzie mam rozładunek i pójdę pozwiedzać miasto.
No i tyle. Zęby umyć. No i będę kładź się spać. Jeszcze jakieś filmy pooglądam. Ja będę kończył ten film. Dzisiaj zwiedziłem tylko jedno miejsce, więcej się nie udało. Okazały się już nieczynne miejsca, albo wyburzone, albo przejęte przez innego właściciela i wyremontowane. Zobaczymy, co jutro dzień pokaże. Jakieś mają być opady deszczu, ale to chyba z rana i tam 20%, no to prawdopodobieństwo jest małe, że będzie padać. Lepiej, żeby nie padało. No lepiej się zwiedza. Parking pełny, pełno ciężarówek, busy też są, dostawczaki takie jak ja mam. Ja już będę kończył tego vloga. Jutro kolejny dzień, kolejne urbexy. Zobaczymy, ile się uda zwiedzić. Oby jak najwięcej. Oczywiście wybieram takie urbexy, żeby nie zjeżdżać z autostrady gdzieś 20 km w bok, tylko przy autostradzie jakiejś miejscowości. Ktoś idzie. I te urbexy jutrzejsze też są przy autostradzie, w miejscowościach przy autostradzie. Jakaś opuszczona szkoła ma być. Szkoła i jakieś firmy. No ale nie wiadomo, czy ta szkoła jeszcze jest opuszczona, czy już jest zlikwidowana. Albo wyremontowana. Nie wiem, zobaczymy, jutro wszystko się okaże. Ja będę kończył ten film. Filmy oczywiście z dużym opóźnieniem. Niestety, ale mam w trasie problemy z internetem, bo taki jeden film waży te 2-3 gigabajty. No i tak jak wrzucę 2-3 filmy, no to już mam około 20 gigabajtów zużyte. A z tym internetem na Europie jest ciężko. A jak do McDonaldu idę i chcę wrzucić taki film, co ma 3 gigabajty, to się wrzuca 3 godziny, a 3 godziny nie będę w McDonaldzie siedział. Chyba że jest dobry internet w McDonaldzie, dobre połączenie, to idzie to szybciej i mam więcej czasu, no to posiedzę. Ja będę kończył ten dzień, ten vlog. Do jutra, do usłyszenia, cześć.